Muszę tu napisać moją nazwę na karteczce. A ty dołączasz?
No na razie do Roblox.
Okej.
Jeszcze nie dołączyłam.
A pokazujesz mi ekran?
No. Zero osób na razie jest.
Spoczko. Dopiero co się zaczął, Pola.
No.
Robimy o, ogólnie R P
No.
na Brookhaven, więc jakby co to...
Jak ktoś dołączy, no to wtedy ten powiemy, że robimy R P.
No, robimy R P. Tutaj jest, tutaj jest mój niczek. I ogólnie idziemy. Idę respić dom na trzydzieści cztery.
A nie trzydzieści trzy?
No to trzydzieści trzy. To jest trzydzieści trzy. Dołączasz? A to się tak... Okej. To czekaj, na czym byś mogła tu zagrać? Dobra, to czekaj, Pola, weź na się u mnie ruszaj. I tu musisz trzymać też. I tam pograj u mnie, nie wiem. Idź tam na przykład zajmij pokój.
Hmm. No czekaj. Dobra. Na razie tylko jedna os- zero osób jest.
Też.
Jezu, jaka gorąca jest ta klawiatura.
<laughs> No ja będę trzeba. O, jedna osoba jest, widzicie, widzimy.
O, jedna osoba jest na live'ie.
Robimy R P.
No, tylko jeszcze nikogo tu nie ma.
I swoje nick i mój nick jest tutaj, więc możecie mnie dodać.
O, jedna osoba już jest w R P.
O, to weź ją tam dodaj. Znaczy powiedz, że może jakby co.
O, dwie.
A nie, dwie. No to idź powiedz, że mogą. O, cztery osoby są. Hi, o, hej, elo. Siema, siema wszystkim.
Poczekaj, tylko tabliczkę zrobię. A nie, nie, nie taką tabliczkę.
Tutaj. Już cztery osoby na live'ie, a dwie osoby tam.
No.
Powiedz, że tak. Że mogą.
Mój nick to klamerki. No dobra, ale musisz nas dodać tutaj, a my cię przyjmiemy.
No.
Tak możesz zagrać z nami. It's Kebab Solo dołączył. It's Kebab Solo dwa tysiące czternaście. To jest ona tutaj, która gra.
No to...
Sześć osób. Hejka, hej. Proszę, kebabie. Solo. Dołączaj. Bra. Zapraszamy do R P, naprawdę, Pola. Tu jest mój nick, jakby co. Siema, siema. Ogólnie nie chcę mi się tylko telefonu tak trzymać. Mogę dołączyć do gry? Tak, możesz, tylko musisz...
Czekaj, co, co się pisze? Poczekaj.
Musisz mnie dodać i ja cię przyjmę. Napisz nick.
Co?
Aha, nick. Mój nick jest tutaj.
Ale...
Tutaj jest mój nick. Sprawdź połączenie z internetem, okej. Spoko. Mhm.
Pięć osób jest.
No, siema, moje dziecko jest bardzo agresywne, agresywne, bardzo agresywne. Ja pier papier. Pora weź tu z nimi troszkę pogadaj, bo ja muszę iść po hasło do internetu, dobra?
No.
Jak ktoś tam będzie mówił, to pokazuj tu, że tu jest ten link, no.
No.
A, może ten trzeci telefon.
Jaki trzeci? A ten.
No tu się uda naładować może.
Ten trzeci.
Macie, trzeci. Da się ten naładować? Nie, to się nie.
A zajęty.
A nie, da się chyba. No i trzeci telefon się ładuje. Fajnie. Pola, patrz tam na czat też, nie?
No.
Czy coś piszą.
Tu mamy nick.
A po co ja miałam iść? A, po ich hasło do internetu.
No, no. Jakby wszyscy mogą dołączać bez pytania.
Nieważne, kto chce dołączyć, wszyscy mogą.
I S T M. Dobra, hasło do internetu wpiszę. O, jaka fajna dziewczynka.
Myślałem.
Okej, daję, na razie będę trzymać. Ej, jaki masz nick? Napisz na czacie. Ja nie mogę pisać, ale tu jest mój nick. To Pola graj, ja będę pokazywać. To jest mój nick.
Ej, to się, bo chyba Wika jest.
Naprawdę pokaż.
No w naszym domu, bo tam był pokój ten, misi.
No, ale zobacz, to ona.
Ale nie wiem, bo nikogo tam nie ma w tym pokoju.
Tutaj jest mój nick. Jak się dodaje znajomych, bo zapomniałam, jestem po prostu nowa w Robloxie i nie wiem do końca, jak to się robi. Ok, ok, dużo pokazuj.
O nie, już jest wolny.
Okej, jak się dodaje nick, to za chwilę pokażę yy, Zowko, a co? Zowkoławka jeden dwa trzy, tylko piszę hasło do internetu. Dwa. Co Pola robić? Dałaś roommate'a? Czy co?
No.
Wiesz, ja tam nie patrzę, bo teraz piszę hasło. Zapisz. Zobaczę, bo ty internetu nie miałaś, dlatego nie mogłaś dołączyć. Klawiatura mi się zablokowała. Okej. Okay. Masz chyba hasło. Tak, więc teraz powinniśmy dołączyć do Robloxa na innym telefoniku, bo tutaj gramy na laptopie. I teraz powinno się dołączyć. A, jesteś pierwsza w kolejce, no to fajnie. Czekaj, Pola, bo ktoś ci dał na skrzynkę pocztową. Hi. Aha. Mogę roommate'a? No chyba dostał, nie?
No.
Dałaś mu? Dobra, to masz, Pola, jakby co to tam gada, jak ktoś...
Ok.
Siaki dosy, no na pewno. Ciekawe, ile ty masz lat, nie?
No, pewnie pięć.
Pewnie z pięć lat około.
No.
No dobra, max siedem. Dołączasz to, nie?
No.
A ja idę tylko odłożyć teraz ten... Ała. Więcej od ciebie. No, ciekawe, ile ty masz, nie?
Jakbyś wiedział, ile ona ma.
Jakbyś wiedział, ile my mamy, to byś się poryczał.
No. Że jesteś taki mały.
Pewnie jak powie swój wiek, to skłamie swoim wiekiem. Masz, Pola.
No.
Tam masz.
Okej. Weź pokaż nick. Masz. To jest mój nick. Max dziesięć. No to się grubo mylisz, wiesz? Niestety. A jak mam max dziesięć, to co? Jak ja mam max dziesięć, to ty masz pewnie max sześć.
No, nawet pięć.
Pokazałabyś mi nigdy? Co?
Nick pewnie.
Okej. Pokój Nelly? Jest to jakaś jeszcze Nela?
Nie.
Pokój Vanessy?
Twój pokój.
A gdzie twój?
No napisz, bo zapomniałam napisać.
Dobra, to za chwilę napiszę. Pokazałabyś mi nigdy? To ile masz lat? A co cię to? Nie twoje sprawy. Ile masz lat? Nie twoje sprawy. Dobra, jakaś... Dodał, dodał ktoś mnie, bo wtedy nie wiem. dwa, jeden, jeden, pięć. Wszyscy bądźcie cicho, a mój pogrzeb opowiem sobie teraz klub drop. Jak ktoś mnie dodał, to niech powie, bo ja nie wiem, kiedy mam wtedy akceptować, nie? Ty masz max dwa lat.
Mm-mm.
D
Bo wtedy byśmy nie umieli gadać.
<laughs> Rel. Jakbyśmy umieli gadać, to byśmy gadali jak, nie, jak nienormalni.
No. Na przykład Gugu Gaga.
No nie.
Mm.
Chyba masz dziewięć lat. No to się mylisz, wiesz?
No bo więcej.
Mam więcej lat, niestety. Chyba masz dziewięć lat. Chyba mam dziewięć plus dziewięć na przykład. Bo na pewno nie mam dziewięć, ale jesteś kidosem. I co mnie to? Jakby mnie to nie obchodzi, że ktoś mnie wyzywał od kidosa. X D.
Dawid, o Jezu. Nie podoba mi się to imię Dawid.
Nie też nie.
Albo Sigma, kurde. Sigma, no. Kurde, Sigma była popularna kilka lat temu. Na pewno nie, no jedynie to piosenka jest popularna na razie, znaczy już w sumie nie jest za bardzo.
No.
Ale Sigma. Jezu, Sigma była tak dawno popularna.
Hmm.
A ten kurde jeszcze się nazywa Sigma. Zjedz mydło, po co?
Tosia, jaką to masz pozę?
Ja mam tego, tego czerwonego.
Zombiaka chyba.
Ale Pola, masz chude nogi.
Wiem.
Nie, nie chcesz ich zmienić?
Właśnie zaraz zmienia.
Kto pytał cię o zdanie i cię o pytanie?
Asia! <laughs>
Roblox, tak, Roblox. Wolna Fretuli kocha jej papugę, szuka, po co ty... Po co to czytasz? Pozdro, hej. Siema. Ej, wiesz? Co wiem? Tyle ja rzeczy wiem, że nie wiem. Pozdrów mnie. Okej, pozdrawiam Aneta Pawlak. Ej, wiesz, że ci walę. Jakiego ty masz skina? Pokażę go. Takiego chomika. Takiego chomiczka mam skina. Takiego chomika mam skina jakby. Okej. Roblox Open. Okej. Astro w dupę. Mnie nie obchodzi to. Jakby.
Pokaż, jaką masz pozę.
Napisz, kto ci się podoba z R P. Nikt. Bo tu jest tylko jeden chłopak, czyli Oskar, a Oskar mi się w ogóle nie podoba. Co to jest? Halo. Player zero jeden. Mogę? Oki. Roblox Open. Jakiego ty masz skina? A, to to już było. Player zero zero jeden, a my nie mamy Squid Game X D. Ale okej, nie moja wina. Tutaj to same dzieci. No jakby YouTube jest, YouTube jest od trzynastu lat. Vanessa napisał Oskar. A gdzie jest ta Vanessa? Ale
Ej, bo Wika jest.
Bo mi nie wyskakuje twój skill. No wiem. A ty nie masz lat trzynaście. Ja pierdzielę, kidosku, skąd ty możesz to wiedzieć, że nie mam trzynastu lat? Ten co kurde wie, ile ja mam lat. Łomp, łomp. Hej. Ona jest z Polski, bo no. Siema. Nela ktoś napisał. Gdzie? Gdzie ona jest? Kto napisał? Co? Gówno.
I patrz, jak ja nie mam ręce, jak tak chodzę.
Gdzie? Yy. Hejka, ile masz lat? Nie odpowiadam na te pytanie. Weź jeszcze raz pokaż, jaki ty masz nick. Taki. Ile mam lat? Nie odpowiadam na to pytanie. Tylko to mówię. Mogę, no Jezu, tak. Jak jest wchodzić, nie pytać, to właśnie, wchodzić, nie pytać, nie kumam. No ciekawe skąd wiesz. Ciekawe skąd wiesz. Ej, co? Jak ktoś mnie doda, to napiszcie, bo mi tu nic nie wyskakuje. Nie Pola? Mój brat teraz jakby gra. Spoko. Dzwoni. Pola, weź gadaj z nimi. No, gadaj z nimi. Nie wiem.
No wiesz. No, będziemy gadać. Mówiliśmy, że nie odpowiadamy na pytania, ile masz lat.
Już jestem.
Po co dzwoniła?
Beszti dzwoniła do mnie.
Po co?
Się pytała, kiedy będziesz. Nie wiem dlaczego. Okej, czemu ja nie mogę się ruszać, no? Okej. O, Pola, dawno jej nie widziałam. Co? Widziałem, jak wyglądasz i jesteś kidosem. Real. Oj. Koleguję się z tobą, nie pamiętasz? Hm. Nie, nie pamiętam, wiesz. Ona po pierwsze nie jest kidosem. Po prostu ma jakby swoje lata. Ty pewnie, ma, wy pewnie macie około siedmiu. Obstawiam tak. Tak, nie pamiętam cię. A jakbym cię pamiętała, to i tak by mnie to nie obchodziło. Przypnę komentarz najlepszej osoby. Komentarz najlepszej osoby przypinam. Ona chociaż nie wyzywa. Ładnego skina zrobiłam. No, nie powiem. X D ja mam więcej niż czternaście. I co mnie to? Jakby, co mnie to? Dawid. Czy to jest ten Amir? Marcel. Wolny konto sis. Siema. Pola, gdzie jesteś?
U góry.
Okej. Pola?
Co?
To ty napisałaś?
No.
Aha. O Jezus Maria. Aha, nie interesuje cię twoja kol w realu. Prawie B F F. Co? Og- ogólnie nie wiem, o kim mówisz. Na pewno ty nie jesteś moim B F F. Tak, kurde, jakaś Kira Games. Kira.
Zmieniłam konto, dlatego pewnie nie, mnie nie znasz. No okej. I co w związku z tym? Czekaj, chcę coś zobaczyć. Jakby co, pola na chwilę wejdę w YouTube, okej? Bo ja cię... Bo chcę zobaczyć tą jakąś, kurde, Kirę Games. Z tym, że mnie serio. No ale skąd ja mam wiedzieć, która to jest, kurde, ta Kira? Kira Games. Jakby co, ja jestem w Roblox, nie? Kira.
Ej, bo ochron... Ej, bo lider przyszedł z ochroniarzami.
Co? Na pewno nie idziemy do Squid Game.
Ej, no chodź. Będzie fajnie.
Nie chcę iść do Squid Game.
A myślisz, że ja chcę?
Nie. Jakby co, nie pytajcie, ale mój kolega mi stworzył te konto. Ja pierdzielę. Znowu o. Co ja włączyłam? Chyba ja coś włączyłam, dobra, nieważne. Ej, bo ja Simona <laughs> włączyłam przez przypadek.
Co ty włączyłaś?
Nie wiem. Simon się włączył. Dobra, no i zobaczymy. No i skąd ja mam wiedzieć, kto to jest? Jakby... Skąd ja mam wiedzieć, kto to jest? W ogóle tu twarzy nie pokazuje. Po co zrobisz to? A co, masz problem? Jak chcesz, to sobie wyjdź, Dawidzie, kurde.
Ella tiene la chapa que parecen corazones. Cuando ella me lo mueve, yo no pienso ni en condones. Chiqui, back, toki, chiqui, toki, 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 chiqui, back, toki, chiqui, toki, toki, toki.
Co to za gówno?
Ella tiene la chapa que parecen corazones. Cuando ella me lo mueve, yo no pienso ni en condones.